Mało ci?
Emil Barchański, lat siedemnaście. Niepokorny licealista. Jego zwłoki znaleziono w Wiśle.
Planowali chociażby podpalenie gmachu Komitetu Centralnego Partii.
Zwłoki Emila nie trafiły do kostnicy.
Grupa D, Departament czwarty. Ofiary morderstw P R L. Emil Barchański, żołnierz Szarych Szeregów Stanu Wojennego.
Emil Barchański w chwili śmierci ma prawie siedemnaście lat. Prawie, ponieważ ginie w niewyjaśnionych okolicznościach trzy dni przed swoimi urodzinami. Emil uchodzi za pierwszą ofiarę stanu wojennego w Warszawie. Najpierw zdecydował się na obrzucenie pomnika Feliksa Dzierżyńskiego w centrum Warszawy farbą i butelkami z benzyną. Następnie ujawnił brutalność esbecji, której doświadczył podczas przesłuchań przypominających brutalne, sadystyczne praktyki U B z lat pięćdziesiątych. W końcu prawdopodobnie był bliski zdekonspirowania tajnego informatora. Czy właśnie dlatego miał zginąć? Czy do jego śmierci mogli przyczynić się funkcjonariusze S B lub milicji?
W Warszawie pamięć o bohaterach Szarych Szeregów i małego sabotażu jest żywa do dziś. Prawie nikt nie wie, że młodzi ludzie z desperacką odwagą walczący z Niemcami znaleźli swych równie młodych i równie odważnych naśladowców w trakcie stanu wojennego. Tak, byli nastolatkowie, którzy chcieli walczyć z komuną nawet z bronią w ręku. Stan wojenny także miał swoje szare szeregi, dziś niemal zapomniane. trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku generał Jaruzelski uderzył w Solidarność.
Do wprowadzenia stanu wojennego w samej tylko Warszawie użył sił większych niż Niemcy do tłumienia powstania warszawskiego. Już w pierwszych dniach grudnia sprawcy stanu wojennego mieli na rękach krew dziewięciu zabitych i kilkudziesięciu rannych. Wprowadzono godzinę milicyjną, bez ustanku kontrolowano przechodniów i kierowców. Niektóre zawody zmilitaryzowano. W kraju zapanował brutalny terror. Wśród ściganych przez milicję i S B działaczy opozycji, którym udało się uniknąć aresztowania lub internowania, przeważała myśl o konieczności działania w konspiracji. Młodzi ludzie wychowani w patriotycznych domach, uczniowie liceów i studenci chcieli walczyć z komuną. Walczyć nawet na śmierć i życie. Tak jak czterdzieści lat temu walczyli z Niemcami młodzi żołnierze państwa podziemnego.
Zaraz po wprowadzeniu stanu wojennego młodzież z warszawskich szkół średnich założyła w pełnej konspiracji podziemną grupę Piłsudczycy. Szesnastoletni Emil Barchański, uczeń liceum imienia Mikołaja Reja, był jednym z jej twórców. Zresztą już wcześniej działał na rzecz demokratycznej opozycji. W szkole założył kabaret Wywrotowiec oraz pismo Kabel. Współpracował także z podziemnymi strukturami Solidarności oraz grupą Młodej Polski. Jednak to tylko w ramach Piłsudczyków mógł sobie pozwolić na to, na co nie odważyłby się prawie nikt inny.
Piłsudczycy z warszawskich liceów starali się wzorować swoje działania i metody na tych stosowanych w trakcie drugiej wojny światowej przez żołnierzy państwa podziemnego. Nieobce im były zasady konspiracji. Żelazną zasadą było stosowanie pseudonimów zamiast imion i nazwisk. Emil Barchański przyjął konspiracyjny przydomek Janek. Na metodach Armii Krajowej członkowie Piłsudczyków oparli też system łączności. Przekazywali sobie wiadomości, przyklejając je pod ławkami w kościele Świętej Anny lub umieszczając w pudełkach zapałek w zakamarkach katedry Świętego Jana.
Oni wzorowali się, no z jednej strony, jak nazwa na to wskazuje, na Piłsudskim, czyli powiedzmy tradycji drugiej Rzeczpospolitej, ale z drugiej strony również na dywersji, na małym sabotażu, czy nawet nie takim małym, z czasów drugiej wojny światowej. Stąd te ich plany walki, czynnej walki z komunizmem, z reżimem stanu wojennego były naprawdę śmiałe, daleko idące. Oni przecież planowali chociażby podpalenie gmachu Komitetu Centralnego Partii. No to jest jednak działalność rzeczywiście dość zuchwała.
Z czym musieli się zmierzyć młodzi Piłsudczycy? Z armią około dwudziestu tysięcy esbeków i około osiemdziesięciu tysięcy ich tajnych współpracowników. To była walka Dawida z Goliatem. Zimą osiemdziesiątego drugiego roku w dosłownie okupowanej przez siły stanu wojennego Warszawie na jednego działającego w pełnej konspiracji opozycjonistę przypadało nawet pięciu funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa. Esbecy działali bardzo brutalnie i poza prawem. Śmierć Stanisława Pyjasa, tysiące pobić robotników w Ursusie i Radomiu, skatowanie Jana Rulewskiego i innych opozycjonistów, w końcu powszechne doświadczenia z przesłuchań. To wszystko nie pozostawiało złudzeń. To była skrajnie niebezpieczna machina terroru i wejście jej w drogę mogło oznaczać po prostu śmierć. Młodzi Piłsudczycy dobrze o tym wiedzieli. Tu, w tej staromiejskiej kamienicy, w restauracji Krokodyl odbyła się w lutym narada młodych Piłsudczyków. Początkowo planowali oni obrzucenie gmachu K C butelkami z benzyną, jednak po gorącej dyskusji obrali inny cel. Pomnik Feliksa Dzierżyńskiego w Warszawie. Akcję Coku zaproponował właśnie Emil Barchański.
Dziś ten plac przed warszawskim ratuszem znów, tak jak przed wojną, nazywa się Placem Bankowym. Ale w czasach P R L nadano mu bardzo szczególnego patrona, którego monumentalny pomnik ustawiono w centralnym miejscu placu. To Feliks Dzierżyński, Polak z pochodzenia, zażarty komunista, jeden z najbliższych współpracowników Lenina, twórca Czeka, późniejszego N K W D. Odpowiadał za śmierć milionów ofiar komunizmu wojennego. Był symbolem rozpasanego czerwonego terroru i nieformalnym patronem Służby Bezpieczeństwa w P R L.
Chłopcy mieli precyzyjny i prosty plan akcji Cokół. Przygotowali się doskonale, wcześniej trenowali nad Wisłą rzuty butelkami z benzyną. Mieli nawet broń. W ataku na pomnik Dzierżyńskiego brali udział między innymi Emil Barchański, pseudonim Janek, Adam Leon Nieszczerzewicz, pseudonim Prut i Marek Marciniak, pseudonim Lis. Znamy jeszcze pseudonimy dwóch innych uczestników akcji, to Kowal i Opty. Ich nazwiska pozostają do dziś nieustalone. Konspiracja Piłsudczyków była skuteczna.
Sam atak na pomnik Dzierżyńskiego zostaje przeprowadzony zgodnie z planem. W monument trafiają najpierw puszki z farbami, potem butelki z benzyną. Zdumieni warszawiacy obserwują, jak płonie znienawidzony przez nich pomnik Czerwonego Kata. Zadaniem Emila Barchańskiego jest dokumentowanie akcji.
Dramatyczny przebieg ma ewakuacja uczestników akcji Cokół z placu Dzierżyńskiego. Adam Nieszczerzewicz, grożąc rewolwerem, zatrzymuje autobus, który mógł odciąć im drogę ucieczki przez ruchliwy plac. Następnie, wciąż z rewolwerem w ręku, wpada prosto na maskę milicyjnego radiowozu. Zdumieni lub przerażeni milicjanci nie reagują. Nieszczerzewicz ucieka ulicą Corazziego. Dla spowolnienia pogoni rzuca za sobą jeszcze dwa koktajle Mołotowa.
Niestety nie wszystkim uczestnikom akcji Cokół udaje się uciec. W ręce policji wpada Marek Marciniak. Jego postawa w śledztwie jest wzorowa. Nie wydaje żadnego z kolegów.
Mało ci? Powiedz.
Znam tylko pseudonimy. Przysięgałem.
Wybijemy ci z głowy twoją jebaną przysięgę.
Atak na pomnik Dzierżyńskiego został przez aparat bezpieczeństwa potraktowany bardzo poważnie. Ustalono plan działań operacyjnych, w jego realizację zaangażowano spore siły. Niestety Marek Marciniak nie pomógł przesłuchującym. Milicji i S B przez całe tygodnie nie udało się posunąć ani o krok w poszukiwaniu sprawców. Dopiero w pierwszych dniach marca w ręce S B wpadł donos tajemniczego informatora, prawdopodobnie kogoś z kręgu Piłsudczyków lub ich bezpośredniego otoczenia. Odnotowują wtedy lakonicznie znaczący postęp w sprawie. Niestety dokumenty wskazujące zdrajcę nie zachowały się.
Dziś jest już niemal pewne, że gdzieś w środowisku Piłsudczyków był zdrajca, był tajny współpracownik służb, donos stanowił przełom w śledztwie i właśnie niewiele później nastąpiła ta podejrzana, dziwna, tajemnicza wsypa drukarni, w wyniku której Barchański trafił do aresztu.
W tym samym czasie, kiedy S B otrzymuje donos od tajemniczego informatora, czyli po trzech tygodniach od akcji Cokół, Emil znika z domu. Jego rodzice szaleją z niepokoju, mają z synem bardzo dobre, otwarte relacje, wiedzą o tym, że brał udział w ataku na pomnik. Boją się więc, że został aresztowany albo porwany przez S B. Uspokaja ich dopiero kolega Emila Krzysztof Kownas, który informuje Krystynę Barchańską, że jej syn poszedł na robotę. To właśnie w tym bloku Emil z Szymonem Pochwalskim i jeszcze jednym mało im znanym młodym człowiekiem Andrzejem przez trzy dni drukowali podziemne wydawnictwa. Jest trzeciego marca osiemdziesiątego drugiego roku. Do mieszkania wpada specjalny oddział milicji. Do dziś nie wiemy, skąd milicja i S B mają dokładny adres konspiracyjnej drukarni. Skąd wiedzą, że będzie tam Barchański? Najprawdopodobniej informacje te pochodzą od tajnego współpracownika S B. Aresztowanie Emila i Szymona Pochwalskiego ma dramatyczny przebieg. Emil próbuje uciekać po balkonach na trzynastym piętrze. Zatrzymuje się dopiero, kiedy milicjant mierzy do niego z pistoletu.
Już tego samego dnia kolejni uczestnicy spisku zostają też aresztowani, tak więc można mówić, że gdzieś w otoczeniu Barchańskiego, Piłsudczyków działał zdrajca, który naprowadził śledztwo na właściwe z punktu widzenia S B tory, bo pamiętajmy, że ta jedyna osoba aresztowana dziesiątego lutego, prawda, na placu Dzierżyńskiego, ona nie zdradziła właściwie niczego, ten Marciniak.
Milicjanci i esbecy od początku traktowali Barchańskiego bardzo brutalnie. Maltretowano i dręczono. Grożono przypalaniem papierosem, miażdżeniem jąder. Bito go pałką po piętach, wkładano palce między drzwi. Metody zastosowane przez S B wobec licealisty przypominały praktyki U B z czasów stalinizmu.
Widzisz, gnoju? Niespodzianka.
Kto zniszczył pomnik? Kto śmiał się go podpalić? Będziesz jeszcze żałował, że się w ogóle urodziłeś.
Jeśli uświadomimy sobie, jak brutalnemu śledztwu poddany był Barchański, to naprawdę włos jeży się na głowie i powstaje pytanie, dlaczego? No to, to są metody przesłuchań przypominające czasy stalinowskie. Ci milicjanci czuli się bezkarni. Mamy teraz pierwsze tygodnie stanu wojennego. Oni naprawdę mieli przyzwolenie na działanie brutalne. Często były to po prostu no, prymitywne typy, no, które lubowały się wręcz takim, w takiej brutalności.
Powiesz. Powiesz. Mów, kurwa. Powiesz. Wszystko powiesz.
Emil bardzo długo znosił brutalne przesłuchania. W końcu jednak wskazał esbekom Tomasza Sokolewicza jako inicjatora akcji Cokół. Sokolewicz został aresztowany i wraz z Marciniakiem mieli stanąć przed Wojskowym Trybunałem Stanu Wojennego. Barchański jako nieletni został osądzony przez zwykły sąd. Jego rozprawa odbyła się siedemnastego marca.
Atak na pomnik Dzierżyńskiego został uznany nie za wybryk chuligański, ale akt polityczny. Emila skazano na dwa lata więzienia w zawieszeniu oraz dozór kuratora.
siedemnastego maja Emil Barchański zeznaje jako świadek w sprawie Marciniaka i Sokolewicza. Na sali sądowej daje dowód niezwykłej odwagi. Odwołuje wszystkie swoje dotychczasowe zeznania.
Dawaj go! Mów!
Mówi za to całą prawdę o brutalnych przesłuchaniach
Przyznaj się.
i torturach stosowanych przez esbeków. Zeznanie Emila Barchańskiego robi ogromne wrażenie nawet na Trybunale Wojskowym. Zostaje wyznaczony termin kolejnej rozprawy, siedemnastego czerwca. Dzięki temu, że zeznał w sądzie Emil, Marciniak i Sokolewicz dostaną łagodne wyroki. Ale esbeków dalszy los Sokolewicza i Marciniaka już nie interesuje. Ich celem jest ten, kto odważył się głośno powiedzieć, jak wyglądają tortury stosowane przez aparat bezpieczeństwa. Emil Barchański.
To zachowanie Barchańskiego podczas procesu nie tyle może przestraszyło funkcjonariuszy S B, co ich zdenerwowało. No, oni mimo wszystko czuli się bezkarnie. I tą bezkarność widać później, w momencie, w którym zostaje pobity bestialsko Przemyk, no to władza robi wszystko, żeby tych szeregowych zomowców uratować. Moim zdaniem wypowiedź, te słowa Barchańskiego wywołały nie obawy, tylko wściekłość. Zimną wściekłość, która najprawdopodobniej doprowadziła do y, tragicznej śmierci y, Emila.
Tamtego dnia, trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, pogoda była przepiękna. Emil urywa się z dwóch ostatnich lekcji. Chce iść nad Wisłę. Dotrzymuje obietnicy danej mamie po feralnej robocie przytargowej. Zostawia jej wiadomość, której pierwsze słowa brzmią: poszedłem po słońce.
Emil nie wychodzi nad Wisłę sam. Od mniej więcej miesiąca ma nowego przyjaciela. To dwudziestodwuletni Hubert Iwanowski, student Wydziału Handlu Zagranicznego, który po zwolnieniu Emila wprowadził się do mieszkania na klatce schodowej Barchańskich. Emil i Iwanowski spędzają ze sobą sporo czasu. Prawdopodobnie Emilowi imponuje fakt, że starszy kolega jest dla niego równorzędnym partnerem.
Tak naprawdę nie wiemy, co się działo w ostatnich chwilach życia Barchańskiego, bo jedyny świadek, który mógłby nam o tym powiedzieć, po prostu jest świadkiem niewiarygodnym.
Do dziś nie wiadomo, co tak naprawdę wydarzyło się tam nad Wisłą. Hubert Iwanowski jeszcze tego samego wieczoru przyniósł matce Emila jego ubrania i rzeczy. Potem przedstawił kilka sprzecznych ze sobą wersji wydarzeń. Według pierwszej opowiedzianej jeszcze Krystynie Barchańskiej, Emil miał wskoczyć do Wisły, by ratować porwanego przez rzeczny prąd psa. Innym razem Iwanowski twierdził, że widział Emila już na drugim brzegu Wisły, kiedy podchodził do mężczyzn wysiadających z jakiegoś samochodu. Ale i z tej wersji się potem wycofał.
Czy nad Wisłą Emil i Iwanowski naprawdę byli sami? Czy nie pojawili się tam ludzie, którym zależało, by odważny nastolatek już nigdy nie mówił publicznie, jak brutalnie działają oprawcy z S B? A może po to, by nie mógł ich w przyszłości zidentyfikować?
Ciało Emila zostało znalezione na pięćsetnym kilometrze Wisły przez podobno patrolującego brzeg rzeki Ormowca. Krystyna Barchańska rozpoznała zwłoki syna szóstego czerwca. Na jego slipach zauważyła ślady dziwnej czarnej substancji. Zwłoki Emila nie trafiły do kostnicy. Panował wtedy upał, przyspieszający rozkład zwłok i utrudniający znalezienie na nich różnych śladów. Jakich śladów? Na przykład po biciu, duszeniu, przypalaniu papierosem albo krępowaniu sznurem.
Śmierć Emila Barchańskiego pozostała niewyjaśniona aż do dziś. Wątpliwości budzi tu wszystko. Od tego, w jaki sposób mógł zginąć Emil, przez to, czy zwłoki rzeczywiście przypadkowo znalazł ormowiec, aż po to, jak się z nimi obchodzono po odnalezieniu. Czy komuś z aparatu bezpieczeństwa mogło zależeć na uciszeniu Emila? Czy może próbowano go tylko nastraszyć, skłonić do zmiany zeznań? Za oficjalną przyczynę śmierci Emila Barchańskiego zostało przez milicjantów i P R L-owskich prokuratorów uznane utonięcie. W milicyjnych dokumentach podkreślano lekkomyślność Emila.
Próbując rozwikłać zagadkę śmierci Emila Barchańskiego, no tak uderzamy głową w mury, jeśli tak można powiedzieć. No taka intuicja no, mówi nam, że jest to ofiara mordu politycznego, no bo jakie inne wyjaśnienie mogło być w tej sytuacji? Natomiast niestety nie mamy dowodów, dlatego możemy się tylko kierować pewnymi hipotezami, czy zastanawiać się, co tak naprawdę mogło się stać. Ja nie wykluczam wersji, gdzie S B C, którzy mieli mieć na oku Barchańskiego, wykorzystali sytuację, że znalazł się w odludnym miejscu z kolegą i po prostu postanowili go nastraszyć, a nastraszenie skończyło się śmiercią. Nie wiem, wrzucono go do wody, pobito, on nie umiał pływać, utonął. Nie wykluczam takiego wersji wydarzeń, to znaczy, że miał być, nie wiem, pobity, zastraszony, a skończyło się to śmiercią.
Bohaterowie Szarych Szeregów i żołnierze państwa podziemnego z czasów drugiej wojny światowej zostali należycie upamiętnieni w każdej dzielnicy Warszawy. Znienawidzony pomnik Feliksa Dzierżyńskiego runął szesnastego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku przy aplauzie warszawiaków. Ale licealista, który odważył się na udział w akcji przeciw temu pomnikowi, akcji, która dodała Warszawie otuchy w najczarniejszych chwilach stanu wojennego, pozostaje prawie nieznany. Do dziś nie wyjaśniono jego tajemniczej śmierci. Czy kiedykolwiek poznamy prawdę?